Cześć, z tej strony Pro Pati Kros, a dzisiaj możecie już po tytule znać nieznany mój hejter. Hejter. Właśnie tak. Który daje łapy w dół. I to jest właśnie dzisiaj odcinek o nim. Jeżeli to wiecie, kto to, to mówcie. To chętnie będę wiedzieć.
Moja
No i to tyle.
Tylko nie to. Może jednak kupię sobie szkła do
Dobra. Zapewne siedzi tam jakiś Janusz w budynku i po prostu nie może usiedzieć.
Jakiś strasznie
No ale nic. No i po prostu nudzi mu się, daje łapy w dół. Tak on wygląda w moim umyśle, właśnie tak. Dobra. No i to ja sobie go wyobrażam, siedzi jakiś gruby stary dziad przy komputerze, nudzi mu się, ślini się jak jakiś, nie wiem, jakby doślał ślinotoku, czy to nie wiem, jak to nazwać.
To tablica. Ona zaatakował.
I siedzi przed komputerem, jest za wysoki, bo jest taki gruby, że nawet lewituje nad krzesłem.
Ale trwał, może go uwielbił.
No i to tyle na razie.